Cześć, witam wszystkich fanów mojej twórczości. Zacznijmy może od tego, że był lekki zastój na moich kanałach, za co nawet nie mam za bardzo jak przeprosić, no bo mimo wszystko byłem chory, co zresztą pewnie słychać po moim głosie. Niestety przez ostatnie cztery dni miałem gorączkę spowodowaną przez grypę i tak naprawdę teraz jest pierwszy dzień, w trakcie którego mogę wstać z łóżka bez leków, ale mimo tego starałem się przez ten cały czas obserwować, co się mniej więcej dzieje w naszej małej społeczności, w której nigdy nie ma spokoju. No i faktycznie doszło do kilku zaskoczeń. I niesamowitym jest dla mnie to, że doszliśmy do etapu, w którym jestem gotowy przyznać rację Jordanowi, a konkretnie jestem w stanie zgodzić się z tezą Jordana, którą wysunął w filmie, z którym polemizowałem. No więc parę dni temu pojawił się trailer nowego Wiedźmina, gdzie jako główna bohaterka została ogłoszona Ciri. No i już samo pojawienie się tego zwiastuna wzbudziło ogromne dyskusje, no bo umówmy się, produkcja C D P u to nie jest coś, obok czego można przejść obojętnie, a w szczególności kiedy mieszkamy w takim kraju, a nie innym. Ale ja w tym momencie nie będę nagrywał żadnej analizy tego trailera, bo uważam, że jest to całkowicie bezsensowne, no bo o tym trailerze się nie da zbyt wiele powiedzieć, no chyba że mielibyśmy go oceniać z perspektywy czysto kinematograficznej, tak jak zrobił to Na Gałęzi czy Kiszak. Natomiast uważam, że cała dyskusja, która jest prowadzona na temat fabuły nowego Wiedźmina na podstawie tego trailera, jest po prostu irracjonalna, głupia i bezzasadna. No bo my tak naprawdę nic o tej grze nie wiemy. Wiemy, że główną bohaterką będzie Ciri, że została Wiedźminką i że przeszła próbę traw. No i teraz pojawia się multum pytań, jak jej się to udało, dlaczego ją przeżyła, yy, dlaczego nie używa już magii. No tego jest naprawdę bardzo dużo. Yy, tylko my na te pytanie nie odpowiemy, bo tego nikt nie wie poza scenarzystami gry. Chociaż to też jest wątpliwe twierdzenie, bo mam wrażenie, że oni sami jeszcze nie rozpracowali wszystkich szczegółów. Więc robienie jakichś analiz, w których zaczynamy wyciągać jakieś tezy na podstawie tego trailera, jest jak robienie teorii o fabule książki na podstawie jej okładki i tego streszczenia z tyłu. No tylko że o ile rozmowy o tej fabule jeszcze mają jakiś sens, no to w internecie pojawiła się inna dyskusja. I ta dyskusja akurat, przyznam, że szczerze mnie zaskoczyła, bo o ile o samym Wiedźminie często gada się dużo, niezależnie od tego, ile minęłoby od premiery, niezależnie od tego, co C D by nie zapowiedział, to o tym gada się dużo i tego nic nie zmieni. Ale to, co wynikło tym razem, to jest coś całkiem nowego. Mianowicie Wiedźmin cztery w kontekście gry woke. No i jeżeli czytaliście książki Sapkowskiego, to możecie mieć teraz na twarzy lekki uśmiech, no bo umówmy się, te książki nigdy nie stroniły od progresywnych tematów. W książkach Ciri była lesbijką i sprzeciwiała się pełnieniu tradycyjnej roli kobiety. W innych wątkach pobocznych Sapkowski podejmował chociażby temat aborcji. Jak na książki, które wychodziły w Polsce lat dziewięćdziesiątych, no to to była bardzo progresywna saga. Znaczy to nie była sytuacja, w której Sapkowski do nas przychodził i mówił nam, jak się sprawy mają, tylko bardziej starał się on podjąć dyskusję i nigdy nikt nie próbował sprzedawać tych książek tymi właśnie tematami społecznymi. To było zawsze na trzecim planie, no ale najwidoczniej to chyba było błędem, no bo każdy, kto te książki przeczytał, a teraz się o to kłóci, no to najwidoczniej zapomniał o tych wątkach. No i zupełnie osobną kwestią jest to, że praktycznie od początku tych książek Sapkowski budował narrację, jakoby najważniejszym wątkiem w całym tym uniwersum, w całej tej sadze była właśnie Ciri. Zaczynając od opowiadania Kwestia ceny, a kończąc na całej serii książek, które poza losami Geralta opowiadały także o wątkach Ciri. Ciri, która utknęła na pustyni, która dołączyła do gangu, która znalazła sobie kochankę, która uczyła się magii, która uciekała przed wojną, która uciekała przed Nilfgaardem, no i której Geralt musiał szukać. No i przez te poszukiwania, przez ten trening w Kaer Morhen, który Ciri przeszła, zazębiło się tak naprawdę bardzo dużo wątków, które są dla Wiedźmina w tym momencie kluczowe. No bo to częściowo dzięki Ciri Geralt zacieśnił swoje relacje z Triss, to częściowo dzięki niej naprawił swoją relację z Yennefer. No i to całkowicie dzięki niej poznał Regisa czy Zoltana. Ona zawsze była kołem napędowym tej serii i trzeba być bardzo naiwnym, żeby tego nie zauważyć. Ciri zawsze była protagonistką tej serii. Po prostu zwykle obok niej był też Geralt. Tylko teraz Geralta nie ma, bo jest na emeryturze, bo ile można ciągnąć wątek jednej postaci? O Geralcie jest dziewięć książek i trzy gry. No i na tym tak naprawdę można skończyć całą dyskusję o ustanowieniu Ciri nową główną bohaterką serii. To jest decyzja całkowicie w duchu książek i nie zdziwiłbym się nawet, jakby Sapkowski na to sam nalegał. Jest pewna kwestia, o której faktycznie można podjąć w tym temacie zasadną dyskusję, no i to jest olanie decyzji gracza, no bo w końcu co z osobami, które wybrały zakończenie z cesarzową? No i tutaj taka dogrywka mała w takim outficie typowo chorobowym. Okazuje się, że warto było poczekać z tym materiałem, no bo C D P stwierdził, że w jakiś sposób uda im się uwzględnić wszystkie z tych zakończeń do fabuły czwórki. Nie wiem, w jaki sposób to zrobią, no ale ponownie wracamy tutaj do punktu wyjścia, czyli tego nie wie praktycznie nikt poza nimi, bo ta gra nie wyjdzie jeszcze przez bardzo długi czas. Jednakże tutaj wchodzi kolejny wątek, który jest tak właściwie najważniejszy w tym całym filmie, a mianowicie to, że nie każdemu podoba się wygląd nowej Ciri. No i o ile personalne preferencje odnośnie atrakcyjności innych ludzi to jest kwestia całkowicie zależna od nas samych, no to podpisywanie pod woke wszystkiego, co nie podoba wam się z wyglądu wizualnego, jest dosyć absurdalne. I uważam każdego, kto prowadzi tę dyskusję i głosi te twierdzenia, za osobę, która jest po prostu szkodliwa. Szkodliwa między innymi dla dyskusji o tym temacie, bo podczas kiedy mamy multum firm i multum gier, które faktycznie stosują ten pokrętny marketing do zdobycia własnych korzyści, które no w pewnym sensie wykorzystują mniejszości do tego, żeby takimi bardzo prymitywnymi emocjami zwabić je do zakupu ich produktu, to, to nie ma nic wspólnego z tym zjawiskiem. To całkowicie ośmiesza tę dyskusję, bo nowa Ciri jest woke.
Bo jest brzydka. No i tutaj mamy na przykład post, który bardzo mnie rozbawił. No i tutaj skala akurat jest spora, bo w momencie, w którym robiłem tego screena, to jak widzicie nabił on prawie dwa miliony wyświetleń, więc to całkiem sporo osób to zobaczyło. No i autor tego posta pyta się, co C D P zrobił z Ciri, zestawiając screena z nowego trailera z, i uwaga, bo to jest bardzo mocne, klatką z animowanego filmu pornograficznego. No ale chciałbym wziąć ten temat trochę bardziej na poważnie i też zastanowić się w ogóle nad tym, dlaczego Ciri nie jest ideałem piękna, no bo wydaje mi się, że jest tutaj faktycznie powodów, nad którymi można by porozmawiać. No ja tutaj widzę realnie trzy powody. Mamy kwestię settingu, a mianowicie to, że Ciri raczej nie posiada dostępu do kosmetyków. Jest ona wiedźminką, a nie księżniczką. Nie będzie ona się pudrowała na szlaku, więc te zmarszczki będą dużo bardziej uwydatnione. No i to ponownie wynika zarówno z jej charakteru, ale też i warunków życia. Ciri jest postacią, której wygląd ma wzbudzać pewien respekt, może nawet w niektórych kręgach obrzydzenie, pewien strach, a nie sprawiać, że jakiemuś losowemu wieśniakowi z wioski kuśka stanie. No i tak samo działało tu u Geralta, który w książkach był bardzo paskudną postacią, gry go bardzo wypiększyły, no ale Geralt był niezaprzeczalnie brzydki, bo tak wyglądali Wiedźmini, bo próba traw posiadała bardzo wiele efektów, które były po prostu niezbadane i które mogły wpłynąć na chociażby cechy twarzy. Tylko że w tym przypadku my nawet nie możemy mówić o żadnych defektach na jej twarzy, bo ona wygląda normalnie. Ba, ten czas, który przeminął, może nawet nie był aż tak długi. Bo jak to niby jest, że na tych screenach Ciri wygląda normalnie? Dlaczego ludzie, którzy tak mocno zesrali się o ten trailer, używają tylko jednego screenshota, jednej wybranej klatki z całego trailera? Wszystkie narzekania, całe marudzenie opiera się tylko i wyłącznie na tej jednej klatce animacji. Dlaczego tylko ten jeden kadr wygląda nieodpowiednio? Dlaczego tylko na tym screenie ludzie mają wrażenie, że z tą postacią jest coś nie tak? I dlaczego muszą tak mocno to cherrypickować, żeby wygrać tą dyskusję? No i powód jest prosty, tu jest więcej szczegółów, większa ekspresyjność twarzy, kadry są trochę bardziej skupione na samej postaci, aniżeli na tym, co się dzieje dookoła niej. Zresztą widać, że Ciri jest tutaj na pierwszym planie. No ale rysy twarzy są zasadniczo takie same. Zresztą można to bardzo łatwo sprawdzić, po prostu zerkając na pierwsze lepsze porównanie, które znajdziecie w internecie. Sami spróbujcie znaleźć różnicę, kiedy zauważycie dwa kadry, w których ta postać jest ułożona w podobny sposób. No i ja się z wami zgodzę, ona na tym zrzucie ekranu wygląda, jakby była dużo starsza niż mogłoby nam się wydawać na podstawie poprzedniej gry, ale na innych już tak nie wygląda. To jest cinematic, w trakcie którego mamy sześć minut dobrze wyglądającej postaci i jedną klatkę animacji, do której można się przyczepić. I na podstawie tego jest budowana cała teza, jakoby Wiedźmin cztery miał być grą woke. Bo problemem nie jest tu wygląd postaci, tylko oczekiwania odbiorców. Oczekiwania odbiorców, którzy nie chcą widzieć Ciri jako wojowniczkę, tylko chcą ją widzieć jako aktorkę porno. Kiedy podjąłem się tematu Concorda, to powiedziałem, że gra nie sprzedała się tak dobrze częściowo przez to, że gracze mogli nie być zainteresowani projektami postaci, jakie gra prezentowała. No bo jak bardzo słusznie zresztą zauważył Kacper Pitala w filmie na kanale T Z O, Hero Shootery to jest gatunek, w którym sprzedajemy mechaniki gry pewną narracją i designem wizualnym. No i podobnie dzieje się w każdej innej grze. Gry sprzedaje się ich narracją, tym co się dzieje dookoła niej, tym jak jest opowiadana historia, jak jest prezentowana, ale także ich designem. Bo ludzie naturalnie wolą patrzeć na ładne postaci niż na brzydkie postaci. Ludzie chcą grać postaciami, które są ładne albo z którymi się utożsamiają. Z reguły to pierwsze. Problem zaczyna się wtedy, kiedy ludzie nie mogą już patrzeć na normalnie wyglądające osoby, bo oczekują albo modelek, albo aktorek porno. A jeżeli kobieta modelką nie jest, to jest ona woke. No i powiedzcie mi, czy w takim razie Kingdom Come jest woke? Bo w końcu tak wygląda przeciętna kobieta w tej grze. Zresztą ta postać jest jedną z opcji romansowych dla naszego głównego bohatera. Widzicie, jakie ona ma zmarszczki, jakie jej uszy odstają? No woke jak chuj. Tylko potem Kingdom Come jest wspominany jako jedna z ostatnich gier, która dalej reprezentuje tradycyjne wartości. Jedna z ostatnich gier, która przedstawia średniowiecze takim, jakie faktycznie było. Tylko dlaczego w Kingdom Come, który przedstawia podobne realia, kobieta może wyglądać tak, ale w Wiedźminie już nie? No i odpowiedź na to pytanie jest bardzo prosta, bo Ciri wcześniej wyglądała jak modelka, więc ludzie oczekują, że teraz C D dostarczy to samo. Tworzy to dysonans, bo wcześniej mieliśmy postać, która dosyć jawnie była stworzona pod arty z zasady trzydzieści cztery, na teraz wygląda jak faktyczna wojowniczka. Ciri w poprzedniej części posiadała twarz, która była nieskalana jakimikolwiek wadami. Nawet ta blizna, którą miała, była ledwo widoczna. Ciri miała tam całkowicie doskonałą i gładką twarz. Ona wyglądała jak modelka z TikToka na filtrach. I dlatego uważam, że szare komórki wypłynęły niektórym już dużo wcześniej, niż by się wydawało. Bo okazuje się, że niektórzy oczekują projektu postaci rodem z Genshina, a nie projektu realistycznego, który oddałby wiarygodne przedstawienie takiej postaci. Ciri w oryginale tworzyła ogromny dysonans między realizmem a fikcją, bo ona wyglądała jak cosplay samej siebie. Ze swoją doskonałą twarzą, skrajnie wąską talią i ubiorem niepasującym do jej roli jako wojowniczki, bo bardziej przypominało to jej nocną koszulę. Po prostu nikomu to nie przeszkadzało, bo można było do niej jechać na ręcznym. Chociaż i to z mojej strony jest hiperbolą, bo jak zauważył jeden z moich widzów na Twitterze, no to dzieci, które robią postaci w Simsach i tworzą ładne simy, to raczej nie robią tego po to, żeby je seksualizować, bo nawet dzieci lubią patrzeć na ładnych ludzi. Najpopularniejsze mody do Baldura to modyfikacje kosmetyczne. Podobnie jest też w Skyrimie. Gry pokroju Poe czy Lola utrzymują się ze sprzedaży kosmetyków do gry, bo ludzie lubią patrzeć na ładne postaci. Tylko że to, co jest ładne, jest rozumiane na kilka sposobów. Chociażby pożądaną cechą u mężczyzny może być symetryczna twarz, ponadprzeciętny wzrost czy muskularne ciało. Natomiast u kobiety wąska talia, wyróżniające się pośladki czy, no, piersi, albo chociażby smukła twarz. Nie każda kobieta to spełnia i najwidoczniej ukazywanie takich kobiet w grach, no to jest oznaka bycia woke. Ja bym mógł prowadzić tą dyskusję bardziej na poważnie, gdyby Ciri wyglądała jak jakaś drag queen, ale nie wygląda. I tak jak mówiłem, przeszkadza mi to o tyle, że zabijamy faktycznie poważną rozmowę. Finalnie chciałbym trochę porozmawiać też o lore, bo ta dyskusja też mnie lekko bawi. Sapkowski to nie jest Tolkien czy Herbert. Niestety uniwersum Wiedźmina prawie nigdy nie opierało się na bezpośrednich danych. To uniwersum było tak rozbudowywane, jak potrzebował tego sam Sapkowski do opowiedzenia historii. I z tego co wiem, poprawcie mnie jeżeli się mylę, ale to uniwersum nawet nie posiadało mapy świata do momentu wypuszczenia gier. Dodatkowo we wszystkich książkach, nie licząc tej najnowszej, bo jej nie czytałem, no to zostało wspomnianych łącznie z dziesięciu Wiedźminów. Jak na podstawie tak wąskiej próbki, gdzie zauważmy też, że książki pokazują nam tylko realia Szkoły Wilka, mamy ustalić, czy faktycznie były Wiedźminki, czy ich nie było. Jest dużo argumentów, dla których Ciri nie mogłaby przejść próby traw, ale jest dużo argumentów, które można by postawić za tym. Chociażby to, że Geralt, który postawił się wręcz w roli jej ojca, chciał mimo wszystko, aby ona tę próbę przeszła, co oznacza, że nie tylko on sam, ale także i Vesemir, Eskel czy Lambert wierzyli w to, że ona to przeżyje. Inną kwestią jest to, że Ciri ma starszą krew i to też może wpłynąć na jej wytrzymałość w trakcie próby traw, bo podobno żaden dorosły również nie mógł przejść tego rytuału, ale Avallac'h go przeżył i oto już nikt żadnego problemu nie miał. Czy te elementy, które wymieniłem, faktycznie będą miały wpływ na to, czy Ciri uda się tę próbę traw przejść? Nie wiem, bo ta gra nie wyszła. No i dlatego cała ta sytuacja jest niedorzeczna, bo my o tej grze nie wiemy praktycznie niczego, ale niektórzy ludzie i tak wolą ośmieszyć całe swoje środowisko w internecie i prowadzić tą dyskusję. I to jest tak głupie, że ja już się nawet nie dziwię, czemu takie podejście ma chociażby Jordan czy inni ludzie. Bo jeśli najbardziej zauważa się osoby, które są najgłośniejsze, a najwięksi krzykacze to są no właśnie ludzie tego pokroju, no to widzę, jaką opinię można wyciągnąć w tym środowisku. Jedyna prośba, jaką mogę mieć, to jest taka, żeby nie traktować tych ludzi na poważnie, bo oni się chyba sami nawet na poważnie nie traktują. Bo nie wiem, jak inaczej można nazwać kategoryzowanie przynależności politycznej na podstawie tego, że kobieta w grze jest brzydka, mimo tego, że nie jest. To tyle. Jak tylko wyzdrowieję do końca, to wrócimy do regularnych streamów na Twitchu. Jak na razie mogę was zaprosić do subskrybowania, zostawiania łapek, nie wiem, różnych takich podobnych rzeczy. Zapraszam na Discord dla widzów, bo tam chociażby też dyskutujemy na temat Wiedźmina. No i co? Pozdrawiam.